O, bo się na chwilę jeb.
Uwaga, odsunąć się tam stamtąd.
Kurwa, rozpierdalają naszych.
Mówiłem, odsunąć się, bo nakurwiają, no.
No ale to bot.
Padłem.
Dobrze, to jestem jedyny, który żyje.
No.
No.
No tutaj jestem bezpieczny w miarę, ale tam chłopaki też są bezpieczne w miarę. Czy chłopaki, bot jest bezpieczny w miarę.
Kurwa! Jakim chujem on tak szybko tu podbiegł?
Nie wiem. Kurwa, nie zdążyłem.
Dobra, żyj.
Oj, chuj.
Szaty zostaw moździerz.
Ale właśnie moździerz uratował. Chuj tam.
No ale zajebał nam całe HP prawie.
No, ja tam miałem HP całe, a zostało 20%, 10.
No, jakoś tak, no.
Przykra sprawa, no.
Oła.
Ała.
O kurwa.
<laughs>
Blacksami wąs na dłoń. Kurwa, to podnosiłeś tego bota dlatego.
No, szkoda było.
O, najwięcej wybuchowymi.
O, dostałem kurwa na pysk moździerzem i mam najmniej otrzymanych obrażeń.
<laughs>
Jak to się
1300.
O, 6300 punktów expo.
stało? No.
Kurwa, 3 levele. 4 prawie. Prawie 30 już mam.
To że na Czeprowcie tak najebał ten level.
No tak, normalnie.
Ja nie mam. Znaczy jest myk...
Ja nie najebałem, 230 który.
Nie, jest misja w Moskwie, ta pierwsza, co przechodzi się po
<laughs> Ej,